Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejnego vloga, ponieważ te filmy nagrywa się najłatwiej, najbardziej, tak wiecie, życiowo, nic nie jest, wiecie, zaplanowane i wszystko się dzieje tak spontanicznie. Bardzo lubię te filmy i też bardzo często do nich wracam, dlatego dzisiaj będzie kolejny vlog. I na pewno się zastanawiacie, dlaczego rozbieram choinkę dzień przed Wigilią. Nie ma prostszej odpowiedzi. Widzicie to, co się dzieje za choinką? To są, słuchajcie, nasze nowe drzwi do mieszkania. A ponieważ mój mąż zdecydował, że dzisiaj, koniecznie dzisiaj, musi kupić nową kuchnię. Nie mam gdzie tego trzymać, więc muszę schować wszystkie świąteczne dekoracje, wyrzucić w ogóle jedną kanapę, żeby to miejsce się znalazło, bo słuchajcie, to jest prawie 800 kilo mebli. Więc niestety, tak jak przeczuwałam, nie nacieszę się za długo dekoracjami świątecznymi w tym roku. Nic bardziej straconego, ponieważ wizja nowego mieszkania coraz bardziej mnie motywuje i dużo bardziej mnie cieszy, dlatego zdecydowaliśmy się rozebrać choinkę. Adriana aktualnie nie ma, bo jest u fryzjera, później musi jechać na zakupy, a później będę robić, słuchajcie, barszcz. Barszcz, a na jutro zostawię sobie kapustę z grochem. Więc takie plany. Ja kończę rozbierać moją piękną choinkę i widzimy się później.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w drugi dzień świąt. A fryzura mówi sama za siebie, słuchajcie, ale <laughs> co to jest? Ale nie myłam wczoraj włosów, a miałam fryzurę utrwaloną lakierem, no i wstałam w ten sposób. Ja właśnie popijam sobie mój coroczny, przepyszny barszczyk. I do śniadanka na ciepło na godzinę 12 idziemy do moich rodziców. Będziemy przygotowywać wspólnie obiad, robić kluski, więc na pewno będzie ciekawie. A po południu znowu jedziemy do moich dziadków. Przyjechał też mój kuzyn z Niemiec, więc mega się cieszę, że się w końcu wszyscy razem spotkamy. Możecie zauważyć mój nowy dresik, który sprezentował mi mój mąż na święta. Jest cudowny, uwielbiam, uwielbiam ten dres. Jako że po pakowaniu prezentów nic Wam więcej nie nagrywałam, to stwierdziłam, że jeszcze się do Was odezwę. Nie no, strasznie mnie irytują te włosy. Ogólnie święta są mega takie rodzinne, mega objazdowe, bo praktycznie codziennie spędzamy święta u kogoś. Wigilię rozpoczęliśmy u mojej teściowej, później pojechaliśmy do mojej cioci. Pierwszy dzień świąt spędziliśmy u mojego teścia, później u mojej babci, no i drugi dzień świąt najpierw u moich rodziców, później znowu do mojej drugiej babci, więc mega, mega pozytywny ich czas.
Święta to jest taki intensywny czas, bo tak naprawdę jeździmy i odwiedzamy wszystkich, gdzie w ciągu roku nie zawsze jest czas, praktycznie nigdy nie ma takiego czasu, żeby się spotkać, wiecie, wszyscy razem. No chyba że na ślubie. To był jedyny taki moment, co bardzo dużo się dzieje, ale nie narzekam, bardzo się z tego powodu cieszę. Także u nas teraz śniadanko szybciutkie i jedziemy do mamy robić kluski.
Podjechaliśmy właśnie pod Obi. Będziemy szukać drzwi wejściowych, ale mi włosy sterczą. Będziemy szukać drzwi wejściowych, ponieważ udało się kupić wewnętrzne, już takie wiecie, całe z ośnieżnicami i wszystkim, ale nigdzie nie potrafimy znaleźć takich drzwi zewnętrznych, jakie nam się podobają. Wszystkie są jakieś takie mega, mam wrażenie, babcine. No nie wiem, jest strasznie mały wybór, jak już jest coś w fajnej cenie, to są takie jakby puste w środku, takie wiecie, niezbyt, jakby to powiedzieć, profesjonalne, niezbyt, są po prostu niezbyt fajne przez to, że są właśnie takie puste w środku. Adik właśnie poszedł po maseczkę, bo zapomniał, więc czekam tutaj na niego, żeby nie zmarznąć na zewnątrz. No i zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć, bo tak naprawdę jesteśmy już chyba trzeci czy czwarty raz za drzwiami. Wczoraj udało nam się kupić już wszystkie kafelki do całego mieszkania, panele mamy, całą prawie kuchnię, bo niektóre elementy nie były niestety dostępne w Ikea i nie są dostępne w całej Polsce, więc strasznie ubolewamy nad tym, ale zobaczymy, co da się załatwić. Mam nadzieję, że dzisiaj kupimy te drzwi, a jak nie dzisiaj, to jeszcze w tym tygodniu. Bo tak naprawdę do końca tego tygodnia chcielibyśmy się już tym nie martwić i mieć to jakby gotowe. No i co, później muszę podejść do Rossmanna, bo pokończyły mi się jak na złość praktycznie wszystkie kosmetyki. Nie mam już pudrów, żadnego matującego, nie mam maskary, ja w zasadzie mam takie resztki z trzech, <laughs> więc mam nadzieję, że sobie dokupię i będę miała na jutro. No i co? Lecimy po drzwi, trzymajcie kciuki.
Dobrze, kochani, wydaje mi się, że nie ma już sensu na siłę przedłużać tego vloga. To się w ogóle mija z celem. Tak naprawdę nagrywam tego vloga już od tygodnia, już jest dawno po świętach, a wy zobaczycie ten film, gdzie rozbieram choinkę dzień przed Wigilią, więc stwierdziłam, że dzisiaj zakończę tego vloga. Jeżeli chodzi o rzeczy remontowe, które udało nam się załatwić, no to w zasadzie wczoraj kupiliśmy wszystkie AGD, w ogóle sorry za ten... Okazało się, że prawdopodobnie kupiliśmy złą lodówkę. Złą, ponieważ podobno nie wejdzie. Zaraz Wam powiem, dlaczego podobno. Nic Wam w tym sklepie wczoraj też nie nagrywałam, bo po pierwsze było ciemno, jeżeli chodzi o zewnątrz, bo też dużo spędzaliśmy czasu na zewnątrz, bo po prostu myślałam, że mnie szlag trafi, też byłam nie w humorze, bo próbowałam zalogować się na aplikację z Ikei, gdzie był nasz projekt kuchni, żeby wymierzyć szafkę, żeby wymierzyć w zasadzie lodówkę, która wejdzie pod tą zabudowę, którą my mamy. No i nie mogłam się zalogować, nie mogłam znaleźć tego projektu, dzwoniłam na jakieś infolinie, na jakieś obsługi klienta. W końcu pomógł mi, słuchajcie, chatbot na stronie Ikei. Ikea, dziękuję, żeście włączyli tę funkcję z tym chatbotem, bo gdyby nie to, to bym spędziła tam na pewno dużo więcej czasu. Ale słuchajcie, sukces. Dzisiaj Adik pojechał z powrotem do tego sklepu, gdzie kupiliśmy całe AGD, żeby wymienić tą lodówkę.
No i tak naprawdę trochę się stresowaliśmy, że lodówka nie wejdzie, że wzięliśmy za dużą i tak dalej. No i przed chwilą dosłownie mój Adi mi napisał, że rozmawiał ze swoim kolegą, który również ma kuchnię z Ikei i że na spokojnie wejdzie ta lodówka, więc prawdopodobnie Adik już wraca. Powiedziałam, że już dzisiaj nie jadę, wolę posprzątać w domu na spokojnie, bo słuchajcie, od miesiąca dziennie po prostu jeździłem po jakichś supermarketach, już na szczęście mamy też drzwi zewnętrzne z głowy, ale to, co się dzieje teraz w naszym salonie, to jest po prostu istny Armagedon, słuchajcie. Oprócz tego, że za mną, słuchajcie, są nasze nowe blaty do kuchni, z czego się niezmiernie cieszę, <laughs> ale również ubolewam nad tym, co się tutaj dzieje. Dodatkowo, słuchajcie, tutaj są jakieś śrubki do kuchni, a tam się dzieje, słuchajcie, wszystko. Pierdzioch tu sobie śpi. Może wam po prostu pokażę.
Dobrze, więc wiem, że to nie jest zbyt fajny widok, no ale niestety tak teraz wygląda nasz salon. Słuchajcie, udało się ostatnio kupić płytki, z czego jestem niezmiernie dumna. Tak naprawdę zdecydowaliśmy się, jak widzicie, na płytki matowe 60 na 60 z takiej firmy. Jeżeli kogoś by to interesowało, nie wiem, czy gdzieś tutaj mam model, ale może tak. Tutaj mamy płytki, słuchajcie, do kuchni między szafki. Zdecydowałam się na takie zwykłe, białe, bardzo ładne właśnie, to są kafelki i one są już niestety <laughs> w połysku, stety, niestety, ale będzie to na pewno przepięknie wyglądać. Tutaj są kartony z Ikei, czyli wszystkie nasze jakieś fronty do kuchni i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy, słuchajcie, nasze nowe panele. Bardzo zależało mi na tym, żeby panele były w odcieniach szarości, a nie beżu, więc fajnie, że udało się takie znaleźć. Tam znowu są nasze nowe drzwi do mieszkania, więc tak naprawdę tutaj się dzieje po prostu wszystko. A tutaj w tym białym styropianie jest nasz nowy piekarnik, <laughs> więc śmiesznie to wszystko wygląda, no ale jakoś przebolejemy.
Więc jeżeli chodzi o rzeczy remontowe, no to tak to u nas wygląda na razie. Jutro tak a propos mamy Sylwester i fajnie się udało, bo też jutro pracujemy w naszej firmie dużo krócej. W zasadzie przychodzimy tylko na 4 godziny do pracy, więc niezmiernie się z tego powodu cieszę. W tym roku Sylwestra spędzamy u naszych znajomych. Robimy domówkę w takim wąskim gronie, w takim naszym najbliższym gronie powiedzmy, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Też będziemy robić jutro quesadille, w zasadzie to Adi będzie robił, bo mu zdecydowanie wychodzi to najlepiej. Tak też pisała do mnie dzisiaj moja mama, która chciałaby, żebym zrobiła jej jutro makijaż na Sylwestra, więc pewnie przyjdzie mama. Będziemy spędzać końcówkę tego roku. Powiem Wam, że ja po prostu nie wierzę, jak ten rok szybko zleciał.
I na pewno zrobię coś takiego jak w zeszłym roku, czyli podsumowanie roku 2021, więc myślę, że pojawi się na początku stycznia. Ja też w styczniu mam, słuchajcie, 10 dni urlopu, bo nasza firma zdecydowała, że a w zasadzie nasz szef zdecydował, że będziemy mieli wolne, więc bardzo się z tego powodu cieszę, będę mogła trochę odpocząć i ponagrywać dla Was filmy. Wybieramy się też, myślę, w góry któregoś dnia, strasznie byśmy chcieli wrócić na snowboard w tym roku, więc takie plany. Ja już, kochani, przestaję gadać i przestaję na siłę po prostu męczyć tego vloga, bo chcę, żebyście to w końcu zobaczyli, żebyście mieli co oglądać, więc ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli film Wam się podobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, będzie mi bardzo miło. A jeszcze właśnie zapomniałam wspomnieć, że słuchajcie, dzisiaj wybiło mi 450 obserwujących na YouTubie. Może dla Was to niewiele, ale dla mnie to naprawdę wiele, wiele znaczy i jestem dumna, że dałam radę, mimo wszystko, że w końcu się zmotywowałam do tego, żeby nagrywać, bo jak wiecie, wiele lat chciałam to robić. Jestem dumna z siebie, że dałam radę, że zrobiłam to sama i bardzo się cieszę i przede wszystkim dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną i że oglądacie te moje filmy, czasami bardzo, bardzo chaotyczne, mimo wszystko. Tak jak mówię, dziękuję Wam ślicznie, to jest przede wszystkim Wasza zasługa. Fajnie się bawiłam i nadal się fajnie bawię. <laughs> Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego weekendu, miłego Sylwestra i miłego zakończenia tego roku. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.